Sąd Apelacyjny w Szczecinie w, dwu, w dniu dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku w drugiej instancji wydał wyrok, w którym zobowiązuje mnie do następującego oświadczenia. Ja, Ryszard Terlecki, przepraszam posła Sławomira Nitrasa za kierowane przeze mnie pod jego adresem obraźliwe sformułowania i określenia, jakie padły. W dniu dziewiątego listopada dwa tysiące siedemnastego roku w trakcie pięćdziesiątego pierwszego posiedzenia Sejmu podczas debaty nad punktem dziesiątym porządku dziennego przed głosowaniem przed pierwszą poprawką, następnie w dniu dziewiątego listopada dwa tysiące siedemnastego roku w trakcie pięćdziesiątego pierwszego posiedzenia podczas debaty nad punktem osiemnastym porządku dziennego podczas opuszczania przez Sławomira Nitrasa mównicy sejmowej po zakończeniu przez niego wystąpienia. Następnie w dniu dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w trakcie dwudziestego drugiego posiedzenia Sejmu podczas debaty nad wnioskiem o wyrażenie wotum nieufności wiceprezesowi Rady Ministrów bezpośrednio przed ogłoszeniem przerwy w posiedzeniu od godziny dwudziestej pierwszej minut trzydzieści pięć i w dniu dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku podczas udzielania komentarza prasowego odnoszącego się do sformułowań użytych dnia dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku podczas debaty nad wnioskiem o wyrażenie wotum nieufności wiceprezesowi Rady Ministrów bezpośrednio przed ogłoszeniem przerwy w posiedzeniu od godziny dwudziestej pierwszej minut trzydzieści pięć, które to obraźliwe sformułowania i określenia naruszają dobra osobiste Sławomira Nitrasa. Oświadczam również, że ubolewam nad swoim zachowaniem.